Faktem jest, że stylistki po szkoleniu zarabiają więcej i szybciej. A dlaczego? Bo zamiast spędzać kilka miesięcy na etapie raczkowania z rzęsami, to one po szkoleniu od razu potrafią chodzić. Nie, nie mówię, że od razu są tak sprawne, że biegają rzęsowe maratony i wygrywają mistrzostwa tydzień po szkoleniu. Jednak prawda jest taka, że mają z górki i ich praca przynosi szybciej zysk. Jednak niezależnie od tego, czy jesteś już po szkoleniu, czy przed i jesteś na etapie, gdzie masz już wprawę, a praca z pierwszymi modelkami jest już za tobą, to czas odpowiedzieć sobie na pytanie, jak zacząć zarabiać na przedłużaniu rzęs? Usiądź wygodnie, a ja pokażę Ci, jak sprawić, by Twoja pasja była również środkiem dochodu. Zabiorę Cię na krótki spacer po ośmiu punktach pokazujących, jak obliczyć cenę usługi i wyliczyć koszta. Cześć, nazywam się Joanna Siruga i jestem z JoLash, gdzie szkolimy przyszłych i obecnych stylistów rzęs i brwi, a także zapewniamy im odpowiednie produkty do pracy. Zaczynając prowadzić mój salon, nie miałam pojęcia o ekonomii, ani nie zaprzątałam sobie myśli o tym, ile powinna kosztować godzina mojej pracy. Oczywiście, żeby było wszystko jasne, pracowałam sama. Salon zarabiał na swoją wypłatę z nawiązką, a ja skrupulatnie robiłam księgowość. Jednak do cennika podchodziłam bardzo, bardzo po macoszemu. A dobre serce i ulubione klientki nie pomagały trzymać się żelaznych cen. Często przy spóźnieniu ulubionej klientki dokładałam piętnaście minut z mojej przerwy, bo chciałam, by klientka wyszła z idealnymi rzęsami. Podobnie miała się sprawa z kolorowymi rzęsami i innymi odejściami od standardowej stylizacji. Byłam w siódmym niebie, że mogę wykazać się kreatywnością, a dodatkowa usługa często traktowana była z mojej strony ulgowo podczas wypisywania rachunku i mówiłam coś w stylu: o, tym razem kolorek gratis, wiem, co teraz masz w głowie. Albo mówisz, mam tak samo, albo co za głupota. Dlatego wybierzmy się na spacer przez osiem punktów po ekonomii, bo wiem, że dobre serce stylistki nie chodzi zwykle w parze z budżetem. Na pierwszy ogień wrzucamy koszt materiałów. Mało kto to liczy, a wszyscy o to pytają na grupach i na forach. Koszt zużycia materiałów będzie się różnił od klientki do klientki. Szacujemy natomiast, że jest to około piętnaście złotych na standardową aplikację podczas przedłużania rzęs. Mówimy tutaj o takich produktach jak płatki jednorazowe, rzęsy, klej oraz produkty pomocnicze typu szampon, aplikatory i tak dalej.
Pamiętam początki w branży, gdzie liczono koszt uzupełnienia od jednej rzęsy, czyli koszt uzupełnienia to było pięć złotych od rzęsy, jak było to robione w sposób jeden do jednego, czyli klasyczne przedłużanie rzęs. Stylizacja rzęs wtedy, jak ja byłam świeżo po szkoleniu, kosztowało około tysiąca złotych. Tak, ceny były astronomiczne. Później jeszcze przez chwilę pozostał trend liczenia ceny rzęs od sztuki, jednak ceny spadły do złotówki od rzęsy, co w dalszym ciągu było istną abstrakcją. I ceny szacowały się wówczas na poziomie trzysta do pięciuset złotych. I jestem ciekawa, czy ktokolwiek pamięta te czasy. Jeśli mamy tutaj jakiekolwiek rzęsowe dinozaury, to dajcie znać o sobie i napiszcie, czy pamiętacie ceny z dwa tysiące ósmego roku. Punkt numer dwa. Koszt produktów pobocznych. Mimo tego, że zużywamy część materiałów na samą stylizację, nie możemy zapominać, że otoczka również kosztuje, czyli dezynfekcja, serwowanie kawy, wody, wszystkie środki higieniczne, które są nam niezbędne w salonie, chociażby do tego, żeby wyposażyć toalety dla klientów. To wszystko liczymy również jako koszt, bo też musisz to kupić. Na klientkę przypada około pięć złotych jako koszt produktów pobocznych. Punkt numer trzy. Koszt wyposażenia. Jeśli właśnie planujesz przyjmowanie pierwszych klientek w domu, to już teraz stwórz listę niezbędnych mebli i akcesoriów, które planujesz zakupić. W koszt wyposażenia wchodzą łóżko, fotel kosmetyczny, taboret, poduszka, oświetlenie, przybornik, szafka bądź kufer stylistki i wiadomo, kocyk. Koszt wyposażenia podziel na pięć lat, a dokładnie przez sześćdziesiąt miesięcy. Wydaje Ci się to absurdem? Jednak koszt wyposażenia jest znaczny, a stylistki oczy są jak sroki, która gdy tylko upatrzy sobie jakiś nowy detal do swojego studio, to natychmiast musi go mieć. Moja rada, by ta lista wydatków miała sens, zrób notatkę w telefonie i nazwij ją na przykład wydatki salon i wpisuj punkt po punkcie cenę i nazwę artykułu. Nie jest to trudne zadanie, a telefon masz zawsze przy sobie. Wprowadzając tą rutynę na początku, zaoszczędzisz sobie dużo czasu oraz zaoszczędzisz problemów przy księgowości. Punkt numer cztery. Koszt wynajmu i mediów. Nawet jeśli pracujesz w domu i przystosowałaś jedno pomieszczenie do prowadzenia działalności, to powinnaś wyliczyć, jaką część mieszkania stanowi i z jakimi miesięcznymi kosztami się to wiąże.
W koszt mediów oprócz telefonu, internetu i radia uwzględnij również kasę fiskalną i ewentualne opłaty wynikające z możliwości płatności kartą. Pomyśl również o muzyce, żeby uniknąć kary od ZAiKS-u, ale o muzyce w salonie usłyszysz w odrębnym odcinku. Punkt numer pięć, czyli koszt szkoleń. Twoja przygoda ze stylizacją dopiero się zaczyna, a przed Tobą dalsze szkolenia. Wiedza kosztuje, więc musisz na nią zarobić. Określ więc, jaką część budżetu chcesz poświęcić na inwestycje w siebie. Ja na początku chciałam inwestować wszystko, co zarobię, bo była to moja pasja i czułam, że z każdym szkoleniem wiem więcej i jestem w tym lepsza. Tak też było. O poprawie jakości stylizacji rzęs informowały mnie nawet klientki. Zapomniałam tylko o jednym, że moja jakość szła w górę, a ceny... a ceny nie. Możesz zwiększać ceny nawet minimalnie, jednak rób to regularnie. Raz w roku przeanalizuj cennik i jeśli zrobisz rachunek sumienia i zastanowisz się, czy Twój poziom jest taki jak rok temu, a możesz to zrobić bardzo łatwo, wystarczy, że cofniesz się w czasie ze zdjęciami w telefonie bądź w mediach społecznościowych i bardzo szybko będziesz mogła odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jakość Twoich rzęs się poprawiła, czy nie. Szósteczka i koszt prowadzenia księgowości. Choć wiele czynności możesz na początku wykonywać sama, to jednak z czasem sytuacja będzie się komplikować, a Ty będziesz miała coraz mniej czasu na papierkową pracę. Wlicz księgowość w miesięczne koszty stałe. Sprawdź też, ile czasu spędzasz nad księgowością, a kiedy przyjdzie odpowiedni moment, wejdź we współpracę z biurem rachunkowym. Dziś na rynku jest mnóstwo freelancerów, a nawet księgowych pracujących online, którzy obliczają cenę według stawki godzinowej. Zatem zamiast nienawidzieć czasu, który sama spędzasz nad księgowością, skorzystaj z delegowania tego nieprzyjemnego zadania, a może nawet wejdź we współpracę barterową. Umów się na rzęsy za księgowość. Obie te usługi są abonamentowe. Wierzę, że wolisz wykonywać zabiegi niż pogrążać się w papierkowej pracy. Siódemeczka, koszt marketingu i promocji. Na początku osobą prowadzącą Twój marketing zapewne jesteś Ty sama. Spędzasz czas na Instagramie, Facebooku czy TikToku. Jest to Twój czas wolny, który poświęcasz na pracę. Na razie nie wliczasz tego w koszta. Warto jednak w przyszłości pamiętać, że czas, jaki poświęcasz na marketing i promocję, to też Twój czas i koszt pracy.
Nie zapominaj o wliczaniu w koszty marketingowe wizytówek, ulotek, cenników, plakatów, reklam w mediach społecznościowych, reklam w prasie czy w lokalnym radio. Punkt numer osiem. Koszt ubezpieczenia i Z U S. Przypominając sobie pierwsze słowa ze szkolenia, pamiętaj, że pracujesz w okolicy oka, a narzędzia, których używasz, to ostre pęsety. Podstawowe ubezpieczenie O C nie jest drogą inwestycją, a zapewni Ci spokojną pracę. Niejednej stylistce obsunęła się nieraz pęseta. Nic nie jest jednak warte tego, żeby się stresować, jeżeli kiedykolwiek przyjdzie do Ciebie klientka z alergią bądź spotka Cię jakakolwiek inna losowa sytuacja na obszarze Twojego salonu, to, to O C jest Twoją przepustką do spokojnego snu. I nie będziesz musiała się martwić, jak Twoja klientka skręci kostkę schodząc z fotela kosmetycznego. Z U S niestety jest kosztem stałym, o którego obecności nie można nawet dyskutować. Akceptujemy więc rzeczywistość taką, jaka jest. I dorzucamy ten nieszczęsny wydatek do naszego budżetu. No dobra, teraz czas na Twoją stawkę godzinową. Podsumuj wszystkie koszty w skali miesiąca i podziel przez zakładaną liczbę klientek. Jeśli chcesz pracować pięć dni w tygodniu przez osiem godzin dziennie, to oblicz, ile klientek jesteś w stanie obsłużyć. Dzięki temu zyskasz realny obraz swojej ekonomii w salonie i tego, jak i ile chcesz zarabiać. Jeśli kiedykolwiek padnie pytanie, dlaczego tak drogo, wyjmij kartkę z obliczeniami i powiedz szczerze klientce, co składa się na koszt zabiegu. I mały protip ekonomiczny pomagający przyciągać klientów. Nigdy, ale to nigdy nie reklamuj się promocją, która nie jest ograniczona czasowo. Wiemy, że to bardziej kusi, jeżeli masz mniejszy ruch w salonie, wstawić ogłoszenie na relację tylko dzisiaj rzęsy trzydzieści procent taniej. Jeżeli to zrobisz, zawsze podaj konkretną datę, konkretną godzinę i konkretny zabieg. Nigdy nie rób promocji typu rzęsy pięćdziesiąt złotych zamiast stu, bez ograniczeń czasowych. Staraj się nie schodzić z ceny zabiegu, a dawać coś gratis, coś ekstra. O co chodzi? Na przykład, jeżeli masz stałą klientkę, którą chcesz wynagrodzić, to nie schodź z ceny, ale zaproponuj zabieg, na którym potem może wrócić. Jeżeli widzisz, że sama ma zaniedbane brwi, to zaproponuj jej regulację brwi pięćdziesiąt procent taniej. Możesz zrobić też promocję. W tym tygodniu regulacja brwi pięćdziesiąt procent taniej do każdego zamówionego zabiegu stylizacji rzęs.
Wówczas Twoje klientki poczują się wyróżnione i prawdopodobnie wrócą na dodatkowy zabieg. W ten sposób zwiększasz obrót w swoim salonie, zamiast go zmniejszać. Dodatkowo zawsze informuj, ile będzie trwała promocja. Wszystko, co ma ograniczony czas, bardziej zachęca klienta. Informuj też z góry, jaka będzie cena po promocji. Podsumowując, koszt materiałów i produktów pobocznych to około dwadzieścia złotych, plus koszty prowadzenia działalności to do trzydziestu do czterdziestu złotych, zależnie od czynszu. sześćdziesiąt złotych jest zatem podstawą, do której musisz doliczyć swoją stawkę godzinową plus podatek dochodowy. Absolutnym minimum przy godzinnym zabiegu stylizacji rzęs jest sto złotych. Każdą kolejną godzinę zabiegu zwiększ o około trzydzieści pięć złotych. Dwugodzinne założenie nowych rzęs to koszt minimum sto siedemdziesiąt złotych, zaś półtorej godzinne uzupełnienie to koszt minimum sto trzydzieści pięć złotych. Podkreślę tylko, że poniżej tej ceny nie powinno się schodzić, a w głowie warto mieć maksymę, że rzęsy to usługa premium, a nie chleb czy bułka, której każdy potrzebuje, by przetrwać. Wiedzieć, w jakie produkty warto zainwestować, jakie akcesoria przyspieszą lub ulepszą Twoją pracę, zasubskrybuj nasz kanał i profil. Kliknij w dzwoneczek, bo o tym już w następnym odcinku.